Siemanko, jestem Dawid, a to jest, to są informacje. Jeśli słyszycie, co mój głos ma lepszą jakość. Chyba. Zależy, co powiecie i czy będzie lepiej mnie słychać. I no, nie wiem. Jeszcze mikrofonu nie testowałem. I to jest y, test mikrofonu Vivanco E M pięćdziesiąt pięć, którego serdecznie polecam. Dlaczego go polecam? Ponieważ jest on dobry, fajnie nagrywa i nie jest taki tandetny jak mikrofon za dziesięć złotych. Ponieważ przesłuchajcie sobie teraz ten głos obrobiony, a posłuchajcie sobie w poprzednich filmikach głos tamten z tamtego mikrofonu. No właśnie. Y, tutaj jeszcze mm, dostałem wiadomość, kiedy będzie ten film z Far Cry drugiego. Nie wiem, nie obiecuję nic, ponieważ zdupiło mi się wszystko z tym Far Cry'em drugim. Nic nie działa. Nie wiem dlaczego. Ale postaram się to naprawić w najbliższym czasie i zobaczymy, co z tym będzie. I to chyba wszystko. Dzięki, na razie ja się z wami żegnam. Pa, pa.